Witam serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się unboxingiem paczek z Chin. Zobaczymy, co mi tutaj przyszło. Mamy tutaj trzy paczuszki z AliExpressu. Może zaczniemy od tej najmniejszej. Co my tutaj mamy? Już wiem, co to jest. To jest, proszę ja Was, taki tester, woltomierz z funkcją mierzenia pojemności akumulatorów i nie tylko. Co my tutaj mamy? Elektronicznym tester energii. To jest bodajże sonda do temperatury. Tutaj mamy jeszcze jakiś kabelek, pewnie zasilający. Instrukcja. Instrukcja musi być. A jakże? Tutaj jest jak podłączyć. No dobrze, wszystko wiemy. Później zajmę się podłączeniem. Kolejna przesyłeczka. Te przesyłki szły do mnie nie tak długo, bo jakieś 15 dni. A to co to jest? Co ja tutaj zamawiałem? To powinni być zasilacze, właściwie ładowarki do ogniw litowo-jonowych, do BMS-ów. Pewnie 16,8 V. 16,8 V, tak. I mamy tutaj lithium battery hanger, ładowareczka, tak. 16,8 V, 2 ampery. To są dwie takie ładowarki. Tutaj nie będę rozpakowywał. Wystarczy nam jedna do testów.
I została trzecia paczuszka. O, tutaj też ładowarki. Ale te powinni być na 21 V. Do pakietu 5S. Tak, i tutaj mamy 21 V, 1 amper. Ok, też dwie sztuki. No i dobra. Mam tutaj przygotowane gniazdko. O, działa. Taka sama wielkość. Ta też działa. Mam tutaj przygotowany multimetr. Sprawdzimy sobie napięcia. I ta ma 16,68 V. A ta powinna mieć zgodnie z normą 21 V. I mamy 21,10 V. Wszystko się zgadza. Ok. Jeszcze zaraz sobie zmontuję ten tester i zaraz Wam pokażę, jak działa. Chwileczkę zapauzuję film i zaraz do Was wracam. No dobrze, już jestem z powrotem. Zmontowałem sobie właśnie tutaj końcówki do tego testera. No i zaraz podepniemy. Zobaczymy, czy on w ogóle działa. O, i działa. 21 V,2.
A co pokaże nam multimetr? 21,1 V. No, całkiem ładnie. Ok. Całkiem ładnie. I ta ładowarka 21V będzie obsługiwała od tego właśnie BMS-a 5S ogniwa litowo-jonowe z balanserem. Wydajność 50 A wytrzymuje, podobność. Sprawdzę. A ten drugi zasilacz, ładowarka właściwie, o 16,7 V. Multimetr pokaże 16, 60.